Dresscode idzie w ślady Friza i wypuszcza swoje lody. Nowy romans na horyzoncie. Agnieszka Kaczorowska nie spędzała Wielkanocy samotnie. Marianna Schreiber poddymia w programie Prime M M A. Zusje okazuje się, że robi wielką karierę w Rosji, a Julia Żugaj kupiła wymarzone auto. Cześć wszystkim, ja jestem Kacper i witam was w nowym formacie newsowym. Pamiętajcie koniecznie, żeby zostawić subskrypcję na tym kanale, a więc zacznijmy od pierwszego newsa. Pamiętajcie czasy, kiedy lody ekipy były na ustach wszystkich, dzieciaki biegały po Biedronkach jak po zoo, szukając lodów z logiem ekipy. No więc mamy nową wersję w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Influencerzy z grupy Dresscode wypuścili swoje własne lody. Mamo, mamo, chcemy lody Friza, mamy lody Friza w domu. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jest coraz więcej inspiracji pomiędzy ekipą a dresscode'em. Mamy lody ekipy, mamy lody dresscode'u, mamy dom ekipy i mamy dom dresscode'u. Co będzie dalej basen z kulkami, czekam na rozwój sytuacji. Lody zaczęły się pojawiać w sklepach na długo przed premierą planowaną na piątego maja, a TikTok został dosłownie zasypany falą filmików. Pracownicy Żabek i innych osiedlowych marketów kręcili TikToki z lodami, a fani biegali i sprawdzali, czy aby na pewno w tym danym sklepie nie ma tych lodów. Lody docelowo mają kosztować koło pięciu złotych i cała afera lodowa zaczęła się dość przypadkiem. Podczas live'a Bagi pokazał lody w zamrażarce, no i się zaczęły. Zaczęły się spekulacje, teorie, co on tam trzyma, czy to jest jakiś teaser, czy to jest specjalna akcja marketingowa i jak to z influencerami bywa, okazało się, że wszystko było zaplanowane.
Widzowie, oficjalnie wydajemy lody dresscode.
Ogólnie to mieliśmy jeszcze to trzymać w tajemnicy, ale no kurwa nie wyszło, nie?
Najpierw pokazałem te lody przypadkowo na live na YouTubie, a następnie przeróżni pracownicy sklepów i magazynów zaczęli wrzucać na TikToka zdjęcia tych lodów.
O, głuptasku. To jest pierwszy przykład, przez który nie byliśmy w stanie utrzymać tego w tajemnicy.
Ktoś wystawił papierki po lodach na Vinted, tak, papierki po lodach za parę stówek. Znowu sytuacja bardzo podobna jak do ekipy parę lat temu podczas chyba, e, dwa tysiące, kiedy lody ekipy wyszły? W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, pierwszym, coś koło tego. Jeśli chodzi o smak, mają być to po prostu orzeźwiające owocowe lody. Niektórzy twierdzą, że to żenada, inni, że genialny marketing. Ja się zastanawiam, czy za dziesięć lat ktoś otworzy szufladę, znajdzie ten papierek po lodach albo na jakimś wysypisku śmieci i powie, o, dresscode, pamiętasz? Będziecie polowali na lody dress code'u, tak jak na lody ekipy, czy już ten cały hype na lody influencerów minął. Mieliśmy lody czajnika, mieliśmy lody ekipy, mieliśmy, e, lody chmurkę, znaczy psa Friza, w sumie dwóch psiaków, więc, e, każdy teraz ma lody. Fajnie. Tegoroczna Wielkanoc Agnieszki Kaczorowskiej upłynęła w wyjątkowym towarzystwie. Aktorka spędzała świąteczny czas ze swoimi córkami oraz Marcinem Rogacewiczem. W poniedziałek wielkanocny cała trójka została zauważona na spacerze bulwarem przy plaży w Lubiatowie. Starali się pozostać anonimowi, on w czapce z daszkiem, ona z kapturem na głowie. Mimo to paparazzi zdołali ich uchwycić, według informatorów Rogacewicz chętnie pomagał Agnieszce przy dzieciach, a nawet nosił jedną z córek na rękach. Po spacerze wszyscy razem odjechali jednym samochodem, ten rodzinny obrazek tylko podsycił plotki, które od miesięcy krążą w mediach, o rozstaniu Kaczorowskiej z Maciejem Pelą i domniemanym romansie, który miał rozpocząć się na planie programu Królowe Przetrwania. Choć w świątecznych wywiadach aktorka mówiła głównie o czasie dla córek i pracy nad nowymi choreografiami do Tańca z Gwiazdami, o Rogacewiczu nie wspomniała ani słowem.
Czy to tylko przyjacielska relacja, czy coś więcej? Czas pokaże. Prime M M A ponownie udowadnia, że nie jest tylko federacją, a kompletnym freak showem. W najnowszym programie było dosłownie wszystko. Demolka stołu, oblanie zawodniczek wodą, drama, która mogła spokojnie lecieć w trudnych sprawach. Zaczęło się spokojnie, ale wiadomo, to Prime. Marianna Schreiber wparowała z wiadrem wody, bo przecież śmigus dyngus i te sprawy.
Robisz dyngus szony. Ja pierdolę. No nie wiem, kurwa, ale
W efekcie dziewczyny siedziały przemoczone przez cały program, a prowadzący udawali, że w ogóle nic się nie stało, że jest to normalne na porządku dziennym. Ale był to dopiero przedsmak, za kulisami doszło do konkretnej zadymy, podobno poleciały ciosy, oberwał samochód, no i pewnie czyjeś ego. Prime M M A ma poważne problemy z wynajęciem hali, Toruń i Radom już im podziękowali. Czyżby nastał czas na galę pod namiotem? W międzyczasie widz na wizji rzucił bombę.
Byłaś też widziana z niejakim panem Piotrem jakiś czas temu jeszcze w łódzkiej manufakturze. Czy to jest prawda, czy potwierdzasz to? Czy wiesz w ogóle, o czym mówię?
Nie, nie potwierdzam. Przede wszystkim e, w związku nie jestem od stycznia, więc nawet jeżeli bym dzisiaj, nie wiem, e, z kimkolwiek była, to mam do tego prawo. Więc e, nawet jeżeli by coś takiego się wydarzyło, to nie e, uważam, bym miała się z tego tłumaczyć, ponieważ od e, stycznia jestem sama.
Marianna mówi jedno, Czarnecki pisze drugie, widzowie pytają o trzecie, a tymczasem dwie torby zostały symbolicznie przekazane za kulisami Prime'u. Pamiętacie Zusję jeszcze z czasów, kiedy nazywała się Luxuria i pojawiała się na teledyskach Donatana ubijając masło? Była jednym z symbolem tych lat jesiennych w polskim internecie. My Słowianie wiemy, jak użyć mowy ciała. Później, jak wielu influencerów, trafiła do świata freak fightów. A dziś? Dziś robi karierę w Rosji i to nie byle jaką. Na TikToku i Instagramie regularnie przejawiają się jej fragmenty rosyjskiego comedy clubu, w którym występuje właśnie pod swoim pseudonimem scenicznym Zusje. Jak można zauważyć na social mediach, bardzo lubi tą kulturę rosyjską, przebiera się, wstawia zdjęcia pod cerkwiami i jakby cały Instagram prowadzi właśnie wokół tej rosyjskiej narracji. Mówi płynnie po rosyjsku, śpiewa w tym języku i jak widać po reakcjach publiczności radzi sobie świetnie. Jej rosyjskie konto śledzi ponad trzy miliony osób. Jaki był oficjalny powód przeprowadzki? Ponoć miłość, jak wyznała z jednym z Q and A-ów. Ale czy to tylko naprawdę romantyczna historia w czasach, gdy influencerzy mocno szukają nowych rynków, a zachodnie media bywają dość ciasne, Rosja mimo swojej kontrowersyjności może kusić rozmachem i odbiorcami. Trudno się dziwić, że wywołało to falę komentarzy od zachwytów po zarzuty odnośnie zdrady ojczyzny. Jedno jest pewne, Zusje wiedziała, co robi, zmieniła otoczenie, język, a nawet cały klimat medialny. Jest to w sumie sprytny dość zabieg rebrandingowy, czy to decyzja, próba ucieczki od polskiego internetu? Trudno powiedzieć, ale chyba wyszło jej to wszystko na dobre. Julia Żugaj jest jedną z czołowych postaci polskiego internetu, która po zakończeniu współpracy z Teamem X kontynuuje rozwój swojej solowej kariery. W swojej działalności łączy muzykę, taniec oraz działalność w mediach społecznościowych, gdzie regularnie dzieli się osiągnięciami i życiem prywatnym ze swoimi odbiorcami. Właśnie podzieliła się kolejnym kamieniem milowym w swoim życiu, kupnem wymarzonego samochodu. Na swoim Instagramie opublikowała zdjęcie, na którym pozuje przy luksusowym Porsche Macan, wiecie, to taki S U V od Porsche, którego cena w podstawowej wersji waha się między trzysta a czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wpis Julii spotkał się z ogromnie ciepłym przyjęciem fanów, którzy w komentarzach gratulowali jej nowego nabytku. Wśród gratulujących nie zabrakło także influencerów, między innymi Fusialki czy Czaro N B A.
Co sądzicie w ogóle? Też chcielibyście Porsche? Bo większość w ogóle influencerów mam wrażenie, że albo kupuje Mercedesa, albo kupuje Teslę. Dawno nie pamiętam, żeby ktoś kupował Porsche, no może poza Isamu tą dziewięćset chyba jedenastką czerwoną, jeśli mnie pamięć nie myli. Gimpson ostatnio wydał kawałek z Sabotażystą, w którym wystąpili między innymi bracia Golec, Rezi, Marty Renti. Bardzo fajny kawałek swoją drogą, jeszcze w follow-upie do właśnie braci Golec. No i zapowiedział koncert w Warszawie w Proximie, który odbył się w czwartek. Koncert okazał się jakimś hitem, w ogóle bardzo szybko zyskał sold out. Nikt nie spodziewał się chyba aż takiej reakcji na powrót Gimpsona. Dajcie znać, czy byliście na jego koncercie, jeśli tak, to podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Jak ktoś dotrwał do końca tego odcinka, nie zapomnijcie napisać w komentarzu cebula, więc do zobaczenia.